Hejka!
Siemka moi drodzy, dzisiejszy dzień spędzimy na plaży. Pokażemy plażę Surin Beach, dlatego, że jeszcze nigdy sami tutaj nie byliśmy.
Ale najpierw zobaczcie, dlaczego mamy krótkie włosy. Zapraszam. No to jesteśmy.
Chodźcie z nami!
Hello. <laughs> Zielone farby.
Zielony.
Może i nam zafarbujecie. Bo ja chcę przejść metamorfozy i mam już całkiem długie włosy i chcę mieć do ramion.
To dziewczynki będą miały podcinane włosy. Za jedną główkę będziemy płacić 13 zł. Zachciało im się lekkiej metamorfozy. Zaczynamy. Zobaczycie później efekty. Na razie. Jak tam Maja w kąpieli?
Dobrze.
Głowa cię boli?
Nie.
<laughs> Jak łysa wygląda.
Co?
A czego łacha ciśnij z siostry?
No jak łysa wygląda.
Zaraz ty będziesz na jej miejscu.
Nie.
Teraz ty, gwiazdo. A ty jak sobie zarzuciłaś? Na łyso chyba, co?
<laughs> Nie. Ale tak wyglądam z tej perspektywy pewnie.
Jak bez włosów, tak?
Bo tak samo Maja wyglądała.
Pani myje teraz Zuzi włosy. Jak widać, ja już mam umyte i wyglądam przekomicznie w tym turbanie. No, ale pani właśnie Zuzi kończy i ja będę miała podcinane, a potem Zuzia. Już się nie mogę doczekać.
To pierwsze cięcie za nami.
Boję się.
Jest pięknie, Maja, naprawdę jest pięknie.
Ja chciałam krótkie, ale nie wiem, czy aż tak, bo Zuzia mówi, że jak...
Jak Millie Bobby Brown, gdy robiła kosmetyki Florence.
Nie wiem,
No
Sesję.
przestań.
okej, nawet nie wiem, ale okej. Będziesz naprawdę bardzo ładnie wyglądać, będziesz miała świeżutkie, gęste włosy, te końcówki, one odrosną.
Majeczko.
Ale boję się.
Włosy to nie ręka, odrosną.
Teraz jak widzę, to mi się podoba. I cieszę się. No dobra, no to to jest moja zmiana. Ogólnie no to nie spodziewałam się aż tak krótkich włosów, ale bardzo mi się to podoba. Jak pani zaczęła tnąć, to trochę zaczęłam bać, bo Zuzia powiedziała, że będą one naprawdę krótkie, ale mi się podobają, są po prostu świetne. Ale też tak dziwnie jak dotykam, to kończy mi się już tutaj.
No i teraz druga agentka.
Ja mam najdłuższe z rodziny. Od zawsze.
Też ma kudły takie długie.
Nie, bo ja mam
Najdłuższe z całej rodziny od zawsze. Nie widzę siebie w krótkich włosach, ale chcę spróbować, bo nigdy nie miałam takich krótkich.
Czyli zero.
Zuzia, ale to tniemy tak troszeczkę krócej niż ma i tak do ucha. O tak, o tak.
Nie, nie. I want the same.
No to lecimy z pierwszym cięciem u Zuzi.
O Jezu, masz krócej.
Mogę się wycofać?
Nie, już nie ma, już poszło.
Tak krótko.
Już nie ma odwrotu.
Już pierwsze cięcie poszło.
Zuzia, tak krótko, że od razu można na łyso.
Ty, Zuzia, chciałaś na chłopaka? <laughs> Zuzia, a kiedy nic mi nie mówiłaś, że chcesz na piłkarza.
Trochę tych włosków poszło.
Jak śmiesznie, ale mega ładnie. Mega mi się podoba. No to tak wyglądamy. A teraz idziemy na plażę. No to chodźcie z nami. Plażowa zabawa jest przed nami.
Tak więc dzień spędzimy na tej pięknej plaży. Mi po ostatnich zawodach została mała niespodzianka. Skręciła się kostka. Już się powoli leczy. Myślę, że jeszcze z 3-4 dni i powinienem wrócić do biegania. Kiedyś było takie stare powiedzenie, takie żartobliwe, w Polsce pamiętam, się mówiło, tam kilka osób tak żartem mi powiedziało, kobiety ani sufmiarki nie pożyczam. A w moim przypadku kobiety ani opaski na kostkę nie pożyczam, ponieważ nogę miałem już skręconą podczas różnych dziedzin sportowych. Tom z 10 razy, tom z 9 razy. Także to jest rzecz, z którą się nie rozchodzę. Tak więc kobiety, żony, ani opaski na nogę nie pożyczam.
Ani dzieci.
Ani dzieci.
To teraz czas na jedzonko, bo powiem wam, że już naprawdę zgłodniałam.
Przerwa na obiadek. Zamówiliśmy sobie dzisiaj, ja z Kamilą, tajskie jedzonko pad thaia z kurczaczkiem. Dzieci zamówiły sobie kurczaczki, krewetki i dodatkowo frytki na spółkę. Coca-Cola.
Ekskluzywnie.
<laughs> Coca-Cola, herbatka, dwie sody i cena tego zestawu to jest 700 batów. Wynosi to na polskie, już wam szybko mówię, 90 zł, a zobaczcie, w jakim miejscu jesteśmy. Jesteśmy w pierwszej linii przy oceanie. Także miejscóweczka wypasiona, jedzenie pyszne, wygląda bardzo smakowicie. Nie przedłużamy, bierzemy się do jedzenia.
A można już jeść?
Nie, to na święta.
Jestem smutna. To już niestety ostatnia pyszna, piękna, niesamowita krewetka. No ale trudno. Wszystko co dobre szybko się kończy. W porównaniu do Polski i Hiszpanii... Nie, jeszcze raz. W Polsce i w Hiszpanii w porównaniu do Tajlandii ceny są kosmiczne, czyli wysokie. Lecą w górę. A tutaj ceny są niskie, czyli lecą w dół. Dlatego są cenami podziemnymi.
Nie dość, że ceny są podziemne, to jeszcze jest tak przepysznie, że można wylizać talerz.
No i to jest taka piękna plaża Surin Beach, jak już dziewczyny wspominały. Otoczona dookoła takimi pięknymi palmami, zielenią. Ta zieleń w Tajlandii jest po prostu przecudowna. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jest naprawdę pięknie. Ocean jest dzisiaj bardzo spokojny. Nie nazywa się tak, ale jest po prostu spokojny. Zuzia tam poszła przodem. Podejdziemy tam kawałek bliżej do tych skałek. Pokażemy wam jeszcze z perspektywy właśnie, jak to wygląda z bliska.
Jest i Zuzia.
Piękny głos oceanu szumiącego. <laughs>
No i ta wszechotaczająca zieleń to jest coś pięknego. I iglaste, i liściaste, i palmy.
A tutaj stoi Vaiana. Patrzę w wodę i te fale na brzegu. Odkąd sięgam <laughs> No to wracamy, bo Maja czeka na nas, bo chce się pokąpać.
Jak możecie zobaczyć, plaża jest przepiękna naprawdę. Nasza też jest fajna, tam gdzie my mieszkamy, ale ta jest taka bardzo urokliwa. No i też to, że właśnie jest zaraz, nie ma drogi jak w Patong, gdzie między takimi budkami z jedzeniem a plażą jest asfaltowa droga, a tutaj jest od razu wszystko przy plaży i można sobie wyskoczyć, zjeść dosłownie 10 metrów dalej.
I boli serce mnie przez ciebie, przez ciebie. Chciałaś wysłać mnie do piekła, ale jestem w niebie. Ty to byłaś tylko chwila, byłaś tylko chwila. Twoje usta smakowały jak wanilia.
Siemaneczko! To prawda, jest dzisiaj bardzo płytka woda. Strasznie ciepła.
Ale nie aż tak ciepło jak w Dubaju, więc to jest plus, nie?
No, w Dubaju było najcieplej i to było najgorsze. No co, zapraszam do mojego podwodnego świata. Żarcik, ja już dawno się wynurzyłam, bo nie starczyło mi na tyle oddechu. Ale jest naprawdę strasznie płytko. Akurat ja jestem daleko, ale najpiękniejsze to tutaj jest ta cała zieleń. Jak tam? Mało laci?
Super.
Super!
Relaks fajny.
Maja, teraz ty przejmujesz kamerę, a ja idę do mojego podwodnego świata.
Dobra. Meduza mnie na pupci przed chwilą ugryzła. <laughs> Ale to są takie malutkie, które nie bolą jakoś bardzo. Ale fale są już takie większe, takie pagórkowate, nie załamują się. I jak na przykład przyjdą...
O, wow.
O ja, na przykład teraz jest taki pagórek.
Coś większego.
Tu na przykład też. I fale się robią coraz większe, za każdym razem, gdy wchodzę do wody.
Ale za to dzisiaj jest taki średni ocean ze względu...
<laughs> To się zatopiło.
Fale załamują się strasznie,
<laughs> Uspokój się.
<laughs> strasznie blisko brzegu. Mojego podwodnego świata.
Chyba tata idzie. <laughs> O Jezus Maria. <laughs> O Boże.
O, kostka boli jeszcze.
<laughs> Dwa. O nie, ale plasło!
<laughs> Ale fajnie, chcę jeszcze raz.
Tak, nawiązując do tej taty skręconej kostki, raz, gdy byliśmy w Chorwacji kilka lat temu, tata skręcił sobie kostkę i gdy wracaliśmy w nocy, wieczorem już tak było ciemno dosyć, i wracaliśmy i tam w Chorwacji było takie jakby, nie wiem, czy tam jest ocean, czy morze, czy jakieś jeziorko to było, ale wracaliśmy i były tam kamienie.
Ale fajnie było. Nie, pamiętam.
No i tata tą skręconą kostkę sobie skręcił jeszcze raz. Skręcił sobie dwa razy jedną kostkę w dosyć prawie tym samym dniu, bo nie wiem, ale tą kostkę sobie skręcił dzień wcześniej, 2 dni wcześniej i wracaliśmy wieczorem i to jest taki niezdara, brakowało mi słowa, takie niezdara, że sobie dwa razy skręcił tą samą kostkę.
Te kostki to miałem pokręcone, to po prostu książki można pisać.
Ale, chodź do mnie tutaj.
<laughs> No. Nie tylko kostki.
Bestseller to by był.
<laughs>
Sprzedażowy.
W takim wieku mam już dzidziusia.
<laughs> Zuzia ma dzidziusia. Tylko że ten dzidziuś trochę większy od ciebie, co?
Boże, Boże. Zanurzę cię.
Jaki ładny dzidziuś.
Tata, dzidziuś, chcemy.
Biedny. Teraz Zuzia przejmuje kamerę. I was, widzowie.
Dobra.
A ja idę teraz na... Teraz idę ja na barana.
Do mojego świata. Dobra.
Ale fala.
Skaczemy?
Wow, to była spora. Na parze się fajnie załamuje z tyłu.
Maj, tato, zrób Maj tak do tyłu. Sorry.
Ale fajnie.
Fale dzisiaj niezłe. No, teraz trochę. <laughs> Jaka fryzura. A teraz testujemy, czy w wodzie jest dużo soli, bo gdy jest dużo soli, no to nie idę na dno.
I co, jest?
Tsunami! <laughs>
Jest dużo soli czy nie ma?
Ani trochę, bo jeszcze do tego to jeszcze spróbowałam tej wody, bo gdy lecę razem z falą, to mi się do wody wsypuje.
No jest, jest sól.
Jest pełno solu.
Solu.
Widziałam na innych mediach społecznościowych, żeby być takim aesthetic.
Sól.
<laughs> Aesthetic?
To się robi tak o.
Tak o, nie. <laughs> Ale ja mam za krótkie włosy.
Aesthetic!
Ale ja mam za krótkie włosy.
Aesthetic! Hashtag aesthetic!
Hashtag za krótkie włosy.
Hashtag aesthetic! Dzień się kończy, my wymęczeni po plaży i po fryzjerze wracamy do domu. Dzisiaj spędziliśmy sobie dzień tak na luzie, też zmieniliśmy z Zuzią swój wygląd. No i co? Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zostawiajcie subskrypcję, łapkę w górę, możecie też napisać coś w komentarzu i zapraszam na kolejny odcinek.